Dziś nauczysz się, jak ustalać wzór empiryczny i rzeczywisty jakiegoś związku chemicznego na podstawie jego składu i masy molowej. Zapraszam. Na początek dwa ważne pojęcia. Skład jakościowy to informacja o tym, z jakich pierwiastków składa się dana substancja. Czyli mówiąc kolokwialnie, wiemy, co w niej jest, ale nie wiemy nic o ilości. Przykładowo, woda składa się z wodoru i tlenu. Skład ilościowy to informacja o tym, w jakim stosunku występują poszczególne pierwiastki w danej substancji. Skład ilościowy może być wyrażony poprzez stosunek atomowy, stosunek masowy lub skład procentowy. To bardzo ważne, by ich nie mylić. Wyjaśnię to na przykładzie wody. Stosunek atomowy to porównanie liczby atomów różnych pierwiastków w cząsteczce. Na przykład woda. Składa się z dwóch atomów wodoru i jednego atomu tlenu, czyli stosunek atomowy liczby atomów wodoru do liczby atomów tlenu wynosi 2 do 1. Stosunek masowy to porównanie iloczynów liczb atomów pierwiastków w związku chemicznym i ich mas atomowych. Masa atomowa wodoru to 1 unit, ale w cząsteczce mamy dwa atomy wodoru, więc tą wartość muszę przemnożyć przez 2. Masa atomowa tlenu to 16 unitów. Mam więc 2 unity do 16 unitów. Podzielę to jeszcze przez największy możliwy wspólny dzielnik, w tym przypadku 2 unity. Otrzymany stosunek masowy to 1 do 8. I skład procentowy, który określa, ile procent masy związku stanowi dany pierwiastek. Tu zastosowanie ma następujący wzór. Skład procentowy to masa pierwiastka przez masę całej cząsteczki razy 100%. Przykładowo, łączna masa wodoru to 2 unity, a masa tlenu to 16 unitów, więc masa całej cząsteczki to 18 unitów. Skład procentowy wodoru to 2 unity przez 18 unitów razy 100%, czyli 11,1%. Skład procentowy tlenu to 16 unitów przez 18 unitów razy 100%, a da mi to 88,9%. Czyli skład procentowy wody to 11,1% do 88,9%. Zauważ, że te dwie wartości po zsumowaniu dają 100%.
Zadanie pierwsze. Ustal skład jakościowy i ilościowy kwasu siarkowego 6. Zacznijmy od składu jakościowego. Pierwiastki tworzące kwas siarkowy 6 to wodór, siarka i tlen. To teraz skład ilościowy. Zacznijmy od stosunku atomowego. Mamy tu dwa atomy wodoru, jeden atom siarki i 4 atomy tlenu. Czyli stosunek atomowy wodoru do siarki do tlenu to 2 do 1 do 4. Stosunek masowy. Mamy dwa atomy wodoru o masie 1 unit każdy, jeden atom siarki o masie 32 unity i 4 atomy tlenu o masie 16 unitów każdy. Po przeliczeniu tych wartości mamy 2 unity do 32 unitów do 64 unitów. Możemy to jeszcze podzielić przez największy wspólny dzielnik, czyli przez 2 unity. Mam teraz 1 do 16 do 32. Zapiszmy to. Stosunek masowy wodoru do siarki do tlenu to 1 do 16 do 32. Został nam jeszcze skład procentowy. Masa cząsteczkowa kwasu siarkowego 6 to 2 wodory, czyli 2 razy 1 unit, plus 1 atom siarki, czyli 32 unity, plus 4 atomy tlenu, czyli 4 razy 16 unitów. Razem da mi to 98 unitów. Skład procentowy wodoru 2 razy 1 unit przez 98 unitów razy 100%, a będzie to 2,04%. Skład procentowy siarki 32 unity przez 98 unitów razy 100%, a będzie to 32,65%. I skład procentowy tlenu 4 razy 16 unitów przez 98 unitów razy 100%, a to będzie 65,31%. Prawo stałości składu związku chemicznego, zwane też prawem Prousta, mówi, że związek chemiczny zawsze zawiera te same pierwiastki w ściśle określonych proporcjach masowych. Zwykle stosunek mas pierwiastków przedstawia się za pomocą stosunku najmniejszych liczb całkowitych. Tak jak dla wody. Policzyliśmy, że ten stosunek wynosi 1 do 8. Obliczmy zatem zadanie drugie. Ustal stosunek masowy pierwiastków chemicznych w kwasie fosforowym 5. Z układu okresowego możemy odczytać, że masa atomowa wodoru to 1 unit, masa atomowa fosforu to 31 unitów, a masa atomowa tlenu to 16 unitów. Zaznaczę tylko, że można tu też użyć mas molowych. W każdym razie stosunek atomowy naszego związku wodoru do fosforu i do tlenu wynosi 3 do 1 do 4.
To teraz stosunek masowy wodoru do fosforu do tlenu. Wynosi on 3 razy 1 unit do 31 unitów do 4 razy 16 unitów. A to da mi 3 unity do 31 unitów do 64 unitów. Tych liczb nie można już podzielić przez jakiś wspólny dzielnik, więc otrzymałam wynik 3 do 31 do 64. Zapiszmy odpowiedź. Stosunek masowy pierwiastków chemicznych w kwasie fosforowym 5 wynosi 3 do 31 do 64. Zadanie trzecie. Ustal nazwę pierwiastka chemicznego wchodzącego w skład siarczku E2S. Wiadomo, że stosunek masowy szukanego pierwiastka do siarki w tym związku chemicznym wynosi 23 do 16. W układzie okresowym sprawdziłam, że masa atomowa siarki to 32 unity. Rozwiążmy to zadanie proporcją. Skoro stosunek masowy tego związku to 23 do 16, to na 32 unity siarki przypadnie ile unitów szukanego pierwiastka? Obliczmy to. X równa się 23 razy 32 unity przez 16 unitów, a to da mi 46 unitów. Przypomnę wzór chemiczny szukanego związku E2S. Wiem, że masa jednego atomu siarki to 32 unity, a masa dwóch atomów szukanego pierwiastka to, jak obliczyłam, 46 unitów. Więc, żeby dowiedzieć się, jaką masę ma jeden atom szukanego pierwiastka, to muszę tę wartość podzielić przez 2. 46 unity dzielone przez 2 to 23 unity. Teraz wystarczy odnaleźć w układzie okresowym pierwiastek o masie atomowej 23 unity. Jest to sód. Zapiszmy odpowiedź. Pierwiastkiem chemicznym oznaczonym jako E jest sód. Zadanie czwarte. Oblicz skład procentowy fosforanu 5 sodu. Zacznę od ustalenia mas molowych poszczególnych pierwiastków, bo jak już wspomniałam, do obliczeń można używać mas atomowych lub mas molowych. Teraz dla odmiany będę pracować na masach molowych. Masa atomowa sodu to 23 unity, więc masa molowa sodu to 23 gramy na mol. Masa atomowa fosforu to 31 unitów, więc masa molowa fosforu to 31 gramów na mol. I masa atomowa tlenu to 16 unitów, więc masa molowa tlenu to 16 gramów na mol. Te same wartości, zmienia się tylko jednostka. Dobrze. Obliczmy zatem masę molową fosforanu 5 sodu.
Składa się on z trzech atomów sodu o masie molowej 23 g na mol, jednego atomu fosforu o masie 31 g na mol i czterech atomów tlenu o masie 16 g na mol. Razem da mi to 164 g na mol. Przypomnę wzór, dzięki któremu obliczymy skład procentowy poszczególnych pierwiastków w podanym związku chemicznym. Teraz wystarczy podstawić dane. Skład procentowy sodu. 3 atomy sodu, każdy o masie molowej 23 g na mol, dzielone przez 164 g na mol razy 100%, co da mi 42,7%. Skład procentowy fosforu. 1 atom fosforu o masie molowej 31 g na mol, dzielone przez 164 g na mol razy 100%, co da mi 18,90%. Skład procentowy tlenu. 4 atomy tlenu, każdy o masie molowej 16 g na mol, dzielone przez 164 g na mol razy 100%, co da mi 39,2%. Możesz w tym miejscu zauważyć, że jeśli sumujemy te wartości, nie otrzymamy 100%, ale 99,99%. Nie szkodzi. To wynika z przyjętych do obliczeń zaokrągleń. Zapiszmy odpowiedź. Skład procentowy fosforanu 5 sodu wynosi 42,7% sodu, 18,90% fosforu oraz 39,2% tlenu. Wzór empiryczny, zwany też wzorem elementarnym, pokazuje stosunek ilościowy atomów pierwiastków w cząsteczce sprowadzony do najmniejszych liczb całkowitych. Przykładowo wzór empiryczny nadtlenku wodoru to HO, co oznacza, że wodór z tlenem łączą się w tym związku w stosunku 1 do 1. Z kolei wzór rzeczywisty, zwany też wzorem sumarycznym, pokazuje rzeczywistą liczbę atomów każdego pierwiastka w jednej cząsteczce związku chemicznego. Wracając do przykładu z nadtlenkiem wodoru, to jego wzór rzeczywisty to H2O2, czyli związek ten składa się z dwóch atomów wodoru i dwóch atomów tlenu. Zadanie piąte. Ustal wzory empiryczny i rzeczywisty pewnego tlenku azotu. Wiadomo, że stosunek masowy azotu do tlenu w tym związku chemicznym wynosi 7 do 16, a masa molowa tego związku to 92 gramy na mol. Na podstawie układu okresowego ustaliłam, że masa molowa azotu to 14 gramów na mol. Masa molowa tlenu to 16 gramów na mol. Z treści zadania wiem, że stosunek masowy azotu do tlenu wynosi 7 do 16.
I podczas gdy 16 odpowiada wartościom masie molowej tlenu, to wartość 7 to zaledwie połowa wartości masy molowej azotu. Chodzi teraz o to, by tak rozszerzyć ten ułamek, by uzyskać wartości odpowiadające masie molowej pierwiastków lub ich wielokrotności. Spróbujmy go rozszerzyć o 2. Otrzymałam 14 do 32. Liczba 14 wartością odpowiada masie molowej azotu, a liczba 32 wartością odpowiada podwójnej masie molowej tlenu. Stąd wiem, że wzór empiryczny tego związku to jeden atom azotu i dwa atomy tlenu. Zapiszmy to. Wzór empiryczny to NO2. Obliczymy masę molową na podstawie wzoru empirycznego. Mamy tu jeden atom azotu o masie molowej 14 gramów na mol i dwa atomy tlenu o masie molowej 16 gram na mol każdy. Razem da mi to 46 gramów na mol. Wartość ta nie równa się masie molowej szukanego związku, która to ma wynieść 92 gramy na mol. Teraz wystarczy podzielić masę molową naszego szukanego związku, czyli te 92 gramy na mol, przez masę molową obliczoną na podstawie wzoru empirycznego, czyli 46 gramów na mol. Otrzymałam wartość 2. Wezmę więc mój wzór empiryczny NO2 i zwiększę liczbę wszystkich atomów dwa razy. Otrzymałam wzór rzeczywisty N2O4. Zapiszmy odpowiedź. Wzór empiryczny tego tlenku azotu to NO2, a wzór rzeczywisty to N2O4. Zadanie szóste. Ustal wzór empiryczny związku chemicznego zawierającego 41,1% siarki i 59,9% tlenu. Na podstawie układu okresowego pierwiastków ustaliłam, że masa molowa siarki to 32 gramy na mol, a masa molowa tlenu to 16 gramów na mol. Na początek dla ułatwienia sobie obliczeń załóżmy, że tego związku mam równe 100 gramów. W takim przypadku siarki byłoby 41,1 grama, a tlenu 59,9 grama. Teraz wystarczy te masy pierwiastków podzielić przez ich masy molowe. Czyli dla siarki będzie to 40,1 grama przez 32 gramy na mol, a dla tlenu 59,9 grama przez 16 gramów na mol. Uzyskałam 1,25 mola do 3,74 mola.
Podzielę obie liczby przez najmniejszą z nich, czyli 1,25. I teraz wiem, że stosunek molowy siarki do tlenu to 1 do 3. Zapiszmy odpowiedź. Wzór empiryczny związku chemicznego zawierającego 41,1% siarki i 59,9% tlenu to SO3. Ostatnie zadanie siódme. Ustal wzór rzeczywisty węglowodoru zawierającego 82,7% węgla i 17,3% wodoru. Wiadomo, że masa molowa tego związku wynosi 58 gramów na mol. Na podstawie układu okresowego pierwiastków ustaliłam, że masa molowa węgla to 12 gramów na mol, a masa molowa wodoru to 1 gram na mol. I znów, dla ułatwienia obliczeń założę, że mam 100 gramów tego związku, z czego 82,7 grama to węgiel, a 17,3 grama to wodór. Podzielę masy pierwiastków przez ich masy molowe, czyli dla węgla będzie to 82,7 grama przez 12 gramów na mol, co da mi 6,9 mola, a dla wodoru to 17,3 grama przez 1 gram na mol, co da mi 17,3 mola. Obie liczby podzielę przez najmniejszą z nich, czyli 6,9. Wyszło mi, że stosunek węgla do wodoru to 1 do 2,5. Nie mogę na każdy atom węgla wziąć 2,5 atomów wodoru, więc aby pozbyć się przecinka, przemnożę obie wartości przez 2. I mam na każde dwa atomy węgla przypada 5 atomów wodoru, czyli wzór empiryczny tego związku to C2H5. Na podstawie wzoru empirycznego obliczymy masę molową związku. C2H5 składa się z dwóch atomów węgla o masie molowej 12 gramów na mol każdy i 5 atomów wodoru o masie 1 gram na mol każdy. Razem da mi to 29 gramów na mol. Obliczona przeze mnie masa molowa nie zgadza się z masą molową rzeczywistego związku, która wynosi 58 gramów na mol. Dlatego podzielę te 58 gramów na mol przez masę molową obliczoną na podstawie wzoru empirycznego. Otrzymałam wartość 2, czyli biorę mój wzór empiryczny i zwiększam ilość każdego atomu dwa razy. Wzór rzeczywisty to C4H10. Ale jest jeszcze jeden sposób na rozwiązanie tego zadania, który być może wyda Ci się prostszy. Zobacz. Załóżmy, że mam 1 mol szukanego związku chemicznego, czyli dokładnie 58 gramów. W takim przypadku te 58 gramów to moje 100%. Nie wiem, ile w tym jest gramów węgla, ale wiem, że to 82,7%. Obliczmy tą proporcję.
58 gramów razy 82,7% dzielone przez 100%, co da mi 48 gramów. Podobnie robię z wodorem. 58 gramów to 100%, a w tym 17,3% to masa wodoru. 58 gramów razy 17,3% dzielone przez 100% da mi 10 gramów. Teraz wystarczy, że otrzymane masy pierwiastków podzielę przez ich masy molowe, czyli dla węgla 48 gramów dzielę przez 12 gramów na mol, co da mi 4 mole, i dla wodoru 10 gramów dzielę przez 1 gram na mol i mam 10 moli. Czyli stosunek molowy pierwiastków w szukanym przeze mnie związku chemicznym to 4 do 10. Na 4 atomy węgla przypadnie 10 atomów wodoru. Zapiszmy odpowiedź. Wzór rzeczywisty tego węglowodoru to C4H10. Zapamiętaj najważniejsze. Prawo stałości składu związku chemicznego, prawo Prousta, mówi, że związek chemiczny zawsze zawiera te same pierwiastki w ściśle określonych proporcjach masowych. Wzór empiryczny, zwany też wzorem elementarnym, pokazuje stosunek ilościowy atomów pierwiastków w cząsteczce sprowadzony do najmniejszych liczb całkowitych. Wzór rzeczywisty, zwany też wzorem sumarycznym, pokazuje rzeczywistą liczbę atomów każdego pierwiastka w jednej cząsteczce związku chemicznego.